Cześć, więc sen lub spanie jest to aktywność pasywna, która, jeżeli zostanie zaniedbana do pewnego stopnia, doprowadzi do śmierci. Cześć, Daniel Ortega z tej strony i mimo że początek filmiku nie był zbyt pozytywny, niestety jest to prawda. Sen lub po prostu spanie jest to aktywność, która jest najczęściej zaniedbywana w tych czasach. W pewnym sensie jest na to moda, coraz więcej osób szuka informacji, jak spać mniej lub co zrobić, żeby spać mniej i przeżyć. Jesteśmy jedynym gatunkiem z całego królestwa zwierząt, który dobrowolnie rezygnuje ze snu. Tak jak mamy nadal problemy z dietą i aktywnością fizyczną, tak ze snem coraz więcej osób ma problem. Na początku chcę zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Jeżeli czujesz, że twój stan zdrowia nie pozwala ci zasnąć lub przez twój stan zdrowia, na przykład depresję, masz problemy ze snem, od razu skontaktuj się z lekarzem. To nie jest coś, na co warto szukać odpowiedzi w internecie, ponieważ prawdopodobnie znajdziesz złą odpowiedź. Od razu idź do lekarza, postaraj się skontaktować z tym lekarzem i znaleźć odpowiedź u niego, wtedy będziesz mógł podjąć odpowiednie środki. No dobra, ale przejdźmy do sedna, więc prawdopodobnie jesteś taki jak ja. Musisz pracować, musisz prawdopodobnie też pójść sobie na trening, musisz funkcjonować normalnie, zadbać o wszystkie obowiązki, no i też okazjonalnie zadbać o twoją rozrywkę i relaks, pograć sobie, poczytać książkę, pójść do kina. I czasami po prostu z pomocą musi przyjść kofeina. Jest to oczywiście przeciwnik naszego snu, kiedy czujemy się zmęczeni lub nie chcemy zasnąć lub potrzebujemy zastrzyk energii, sięgamy po kofeinę w postaci kawy, herbaty, energetyku lub dla osób trenujących przed treningówki. I warto zwrócić uwagę na to, że każdy z nas jest troszeczkę inny, każdy z nas ma troszeczkę inną wrażliwość na kofeinę. Niektórzy mogą wypić kawę przed snem i normalnie zasnąć, mimo że nadal ta kofeina działa na nich, jakimś cudem są w stanie zasnąć. Są też osoby, które po wypiciu herbaty nie są w stanie spać przez 2 dni. Jednak zdecydowana większość z nas jest mniej więcej pośrodku, dlatego sięgamy po ten magiczny cud natury, który da nam kopa w postaci kawy, herbaty, energetyku, dla osób trenujących, jak powiedziałem, przedtreningówki lub czasami spalacza tłuszczu. Problem polega na tym, że zazwyczaj na jednej kawie lub energetyku się nie kończy, kiedy nam spada energia lub po prostu z przyzwyczajenia i dla smaku sięgamy po następną porcję. Badanie z 2013 roku pokazało, że kofeina może działać do 6 godzin, co oznacza, że może krążyć w naszym systemie do 12 godzin z mniejszym efektem. Tutaj zwracam uwagę na wrażliwość. Niektórzy są bardziej wrażliwi, więc ta kawa będzie po prostu dłużej działać. Więc biorąc to na logikę, pijąc mocną kawę po godzinie 16 lub jakiś inny produkt z kofeiną, narażamy się na problemy z zaśnięciem lub generalnie na problemy ze snem przez całą noc, zwłaszcza jeżeli stężenie kofeiny w danym produkcie jest dosyć duże, jak przy przedtreningówkach u osób trenujących, gdzie jedna przetreningówka, raczej jedna porcja takiej ampułki, którą możemy kupić, ma 200 mg kofeiny, to jest tyle co 4 mocne kawy. Niektórzy z Was biorą całą ampułkę, czego oczywiście nie polecam, ponieważ jest to bardzo niebezpieczne. Więc kawa lub po prostu kofeina jak najbardziej spoko. Ja dziennie, że tak powiem, suplementuję się tym cudem natury. Jednak warto zwrócić uwagę na naszą wrażliwość, na ilość tej kofeiny i na czas, kiedy spożywamy tą kofeinę. Jeżeli masz problemy z zaśnięciem, warto by było odstawić kofeinę na parę dni lub ograniczyć się tylko do jednej kawy rano i ewentualnie wypić jedną zieloną herbatę po południu, jeżeli faktycznie potrzebujesz jakiegoś zastrzyku energii, ponieważ robisz to z przyzwyczajenia lub z przymusu. Światło niebieskie. Szanse są, że wielu z Was już to obiło się o uszy, że światło niebieskie jakimś cudem wpływa na nasz sen. I chcąc nie chcąc jest to prawda. Dzieje się tak, ponieważ za utrzymanie rytmu dnia i nocy odpowiadają w naszym organizmie komórki zwojowe siatkówki oka, które na podstawie barwy światła padającego na powierzchnię oka wysyłają do mózgu informacje o porze dnia. Więc mówiąc prostym językiem, gdy nasze oczy odbierają światło niebieskie, hamuje to wydzielanie melatoniny odpowiedzialnej za uspokajanie nas, co pozwala nam oczywiście zasnąć. I tutaj oczywiście winowajcą jest wszelkiego rodzaju elektronika, czyli komputery, laptopy, telewizory, tablety i smartfony, więc najrozsądniej by było zrezygnować z tego około półtorej godziny przed snem i na przykład poczytać jakąś książkę. Ale oczywiście zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób ta propozycja jest niezachęcająca. Dlatego możemy się posłużyć aplikacjami na telewizory, laptopy i smartfony, które zmniejszą natężenie światła wydawanego przez urządzenie oraz zmienią barwę na bardziej cieplejszą. Moją ulubioną aplikacją i której ja korzystam dosyć długo jest Twilight. Można też zaopatrzyć się w okulary, które będą blokować to niebieskie światło, jednak jest z tym taki problem, że są po prostu pomarańczowe i będziemy widzieć na pomarańczowo. Możemy znaleźć okulary, które są przezroczyste, jednak wiąże się z tym oczywiście większy koszt. Numer 3 to higiena snu i możemy generalnie powiedzieć o wszystkich tych punktach jako higiena snu. Jednak tutaj chcę zwrócić uwagę na konkretnie higienę. Nie dość, że twoją higienę, ale też higienę otoczenia, w którym śpisz. Są to niby rzeczy logiczne, jednak wielu z nas nie zmienia przykładowo pościeli z braku czasu lub z lenistwa i nie sugeruję, żeby to robić raz na tydzień, ale raz na parę tygodni lub po chorobie lub nawet kiedy zauważymy, że już jest nieświeża, warto by było po prostu ją zmienić na nowo. I tutaj uwaga, zwłaszcza jeżeli śpi z tobą twój pupil. Wielu z nas śpi razem z naszymi ukochanymi pieskami lub kotkami. I tutaj nachodzi następny problem. Bardzo często nasze ukochane zwierzaki po prostu nie pozwalają się nam wyspać. Budzą nas w najmniej korzystnych momentach, co oczywiście wpływa na nasz zdrowy sen. Więc jeżeli jesteś na tyle silny lub silna, żeby nie spać ze swoim pupilem, no to tak zrób. Wiem, że ja nie jestem. Pozostałe aspekty, na które warto zwrócić uwagę, to jest ciemny pokój. Warto było zaopatrzyć się w dobre żaluzje lub w zasłony, które będą blokować światło. Temperatura powietrza, która dobrze by było, gdyby graniczyła się między 20 a 25 stopni. No i powietrze. Po prostu warto wywietrzyć nasz pokój przed snem. Następnie dźwięk. I tutaj zdania będą podzielone, ponieważ są osoby, które lubią sobie zasnąć z muzyką lub z audiobookiem. Ja sam osobiście lubię sobie zrobić drzemkę słuchając podcastu lub jakiegoś audiobooka. Jednak kiedy mam iść spać, to muszę mieć ciszę. Wyjątkiem są deszcz i burza, wtedy mogę spać jak dziecko. Skoro mowa o drzemkach, to też są plusy i minusy. Osobiście robię drzemki praktycznie codziennie. To daje mi energię do pracy, to zwiększa moją produktywność. I zazwyczaj koło godziny 14, może 15 Robię sobie drzemkę, jednak jak powiedziałem, to ma swoje plusy i minusy. Niestety, kiedy drzemka jest zbyt długa lub zrobimy ją zbyt późno, będzie to wpływać na nasze zmęczenie, które oczywiście wpływa na naszą możliwość na zaśnięcie lub wystarczająco szybkie zaśnięcie. Jeżeli zrobimy sobie drzemkę przykładowo o 18 i trwa ona 45 minut, no to zapomnijcie, że zaśniecie około godziny 22, 23, chyba że jesteście naprawdę przemęczeni. Dlatego uważam, że drzemki są potężnym narzędziem, który pomaga nam w produktywności, pomaga nam w pracy. Najmądrzejsze umysły naszego gatunku robiły drzemki, jednak warto by było na to uważać i robić sobie odpowiednie krótkie drzemki w odpowiednim czasie. Następna dosyć logiczna rzecz, czyli jedzenie przed snem. Jak to powiedział Matthew Walker, najlepiej położyć się spać, kiedy nie jesteś zbyt najedzony, ale też nie jesteś za bardzo głodny, co oczywiście oznacza, że może warto by było zjeść ostatni posiłek około 2 godziny przed snem, ale to też zależy od objętości czy też wielkości posiłku. Jeżeli zjesz przed snem przykładowo jakiś tam serek wiejski, no to nawet po 15 minutach możesz iść spać i nic się nie stanie. Jednak jeżeli zjesz dużą pizzę, ponieważ no, miałeś na to ochotę lub był taki super dzień, kiedy zjesz pizzę, no to faktycznie warto odczekać nawet 2-3 godziny, aż to się wszystko ułoży. Następnie coś, na co wiele osób czeka, czyli wszelkiego rodzaju produkty i suplementy, które pomagają nam zasnąć. Jest tego bardzo dużo na rynku. Na przykład w sklepach z suplementami dla sportowców możemy znaleźć melatoninę. Profesor neurologii i psychologii Matthew Walker, który napisał książkę Why We Sleep, odnosi się do melatoniny jako do suplementu, który może działać, ale niekoniecznie. Melatonina może mieć faktycznie korzystny wpływ dla osób, które są w podeszłym wieku lub dla osób, które podróżują i muszą się dostosować do zmiany czasu. Jednak dla większości osób jest to raczej placebo. Ale wspomniał też, że jest to dobre placebo, ponieważ jeżeli faktycznie działa i mimo placebo daje Ci zasnąć lub przynajmniej wydaje Ci się, że daje Ci zasnąć, no to jeżeli masz pieniądze, możesz to kupować i po prostu się tym suplementować. No i na koniec, jak zasnąć? Tutaj mam dla Was takie dwie wskazówki, które mogą pozwolić Wam szybciej zasnąć, no i generalnie pospać troszeczkę dłużej, ponieważ nieraz ja położyłem się przykładowo o godzinie 12, myśląc, że mam 8 godzin snu, ponieważ muszę się obudzić o 8, ale okazuje się, że i tak zasypiam koło godziny pierwszej, więc generalnie wychodzi tego snu mniej, ponieważ przewracam się z boku na bok, nie mogę zasnąć, myślę o tysiącach rzeczach i nic z tego nie wychodzi. Pierwsza wskazówka to nie zmuszaj się. Jeżeli faktycznie nie możesz zasnąć, leżysz w tym łóżku, przewracasz się, patrzysz się w sufit, nie wiesz, co ze sobą zrobić, próbujesz zamknąć oczy, ale same się otwierają, to się nie zmuszaj. Wyjdź z tego łóżka, porób coś relaksującego. Może nawet przeczytaj książkę, niekoniecznie odpalaj komputer i smartfona, ponieważ to na pewno Ci nie pomoże, ale zrób coś bardziej relaksującego. Nie wiem co, naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć. Niektórzy z Was zaczną zmywać naczynia, proszę bardzo. Jeżeli chcecie zmywać naczynia, proszę bardzo. Chociaż najbardziej Wam po prostu proponuję poczytać chwilę książki, zapalić jakieś tam lekkie, pomarańczowe światło i w tym się zrelaksować, po czym spróbować zasnąć po 20 minutach. I druga wskazówka to poćwiczyć relaksację. I wiem, że to troszeczkę brzmi takie woo-woo i w ogóle, ale coś w tym jest. Ostatnio obejrzałem filmik, w którym sugerowali metodę Nie pamiętam dokładnie, czy snajperów, czy pilotów z wojska, którzy musieli nauczyć się zasnąć w każdym miejscu, w każdym momencie, w 2 minuty, czyli w jak najkrótszym czasie. I metoda w skrócie wyglądała w ten sposób. Chcemy zrelaksować całe nasze ciało, chcemy się położyć na wznak i chcemy zrelaksować całe nasze ciało, począwszy od naszej twarzy. Chcemy zrelaksować nasze brwi, później naszą żuchwę, wszystkie mięśnie na twarzy, później przechodzimy do naszych barków, przechodzimy do naszych ramion, chcemy poczuć tą grawitację, jak nas wbija w podłogę lub w łóżko, chcemy później rozluźnić nasze biodra, nasze uda, czyli po prostu idąc z góry do dołu relaksujemy całe ciało, czując, jak nasze ciało praktycznie zapada się, że tak powiem, w te łóżko czy w podłogę, w zależności gdzie lubisz spać. Następnie próbujemy nie myśleć, czyli generalnie powtarzamy sobie nie myśl, nie myśl, nie myśl. Kiedy przychodzi jakaś nam myśl przez głowę, ponieważ będą te myśli, one będą naprawdę, że tak powiem, na siłę się tam nam do głowy wciskać, to po prostu przepuszczamy je, nie powstrzymujemy je, jakoś nie próbujemy je zamienić. Niech one wejdą, niech one się same modyfikują, niech one się zmieniają i staraj się powiedzieć znowu nie myśl, albo policz do 10 i po prostu daj temu umysłowi myśleć tak, jak chce myśleć, ponieważ myśląc o jutrze, myśląc o pracy, myśląc o zadaniu domowym, myśląc o tym, czego nie zrobiłeś, sam ukierunkowujesz to, gdzie chcesz myśleć. Jednak daj twojemu mózgowi myśleć to, co chce myśleć. Czasami będzie myślał dosyć głupie rzeczy, ale zaraz się zmieni. Możesz powiedzieć nie myśl, nie myśl, nie myśl 10 razy i znowu się to zmieni, aż w końcu nawet nie będziesz wiedział kiedy. Nie macie. Więc to jest coś, co możecie poćwiczyć. Ja już to robię od praktycznie tygodnia. Za pierwszym razem, no, widziałem bardzo ciekawy efekt, no i wychodzi mi to coraz lepiej. Więc to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik się podoba. Mam nadzieję, że jakoś Wam wytłumaczyłem ten cały proces i może zwróciłem uwagę na niektóre błędy, które popełniacie. Więc to wszystko w tym filmiku. Jeżeli masz jakieś swoje sposoby na szybkie zaśnięcie, to podziel się z tym w komentarzach. Na pewno ja, jak i inni widzowie na pewno z tego skorzystają. Chciałbym też powiedzieć, że mam swój profil na Patronie, więc jeżeli interesuje Cię wsparcie tego kanału, chciałbyś przyczynić się do zmiany tego kanału na lepsze, wejdźcie na mój profil na Patronie, zobaczcie, co tam ciekawego się dzieje. Więc to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że się wszystko podobało. Łapki w górę, subskrypcje, komentarze, wiadomo, wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia.